Na moim serwerze craftcube kropka p l jest tryb Gencash, na którym można zarabiać prawdziwe pieniądze. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby jakaś nieproszona osoba miała ukrytego game moda. Mogłaby sekretnie wypłacić tysiące złotych, a w administracji byłoby wielkie zamieszanie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc postanowiłem to sprawdzić. A jeśli wy jesteście ciekawi tego, co się stanie, to oglądajcie ten film do końca. Oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał, bo wtedy będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na craftcube kropka p l. Wystarczy napisać swój nick w komentarzu. Dobra, moi drodzy, zaczynamy totalnie od zera na nowym koncie i to jest ten sprawca całego zamieszania. To właśnie ona, galaktyczna skrzynia odłamków, z której lecą nasze wymarzone przedmioty. Klucz do niej można zdobyć na dwa sposoby. Zdobyć sześćdziesiąt cztery galaktyczne odłamki, które wylatują z farm, jaskiń i tartaku, lub kupić je w item shopie. A sześćdziesiąt cztery odłamki to czterdzieści złotych, więc dzisiaj może być naprawdę bardzo grubo. Dobra, zaczynamy totalnie od zera, muszę zacząć zdobywać po prostu odłamki. Da się jeszcze w jeden sposób zdobyć te odłamki, a jest do tego ukośnik rynek, gdzie można je po prostu kupić od różnych graczy i z tego co widzę osiemset milionów dolarów, tyle kosztuje jeden odłamek. Nie wiem, jak on to zdobyć totalnie. Tak jak wcześniej wspominałem, zaczynam totalnie od zera, więc musiałem iść na farmę pszenicy i <laughs> zacząć od czegoś. Kupiłem motykę i zacząłem kopać. Ja pierdzielę, ale jest grubo, nie? Naprawdę dzisiaj jest, powiem wam szczerze, tak wysoko, że masakra. Ej, dostałem galaktyczny odłamek, ja pierdzielę, już jeden mamy, zarąbiście. <gasps> Eventy. W momencie, kiedy akurat poszedłem na farmę, okazało się, że na farmie pszenicy za pięć sekund rozpocznie się event o pięć złotych. Bardzo by mi to ułatwiło życie, gdybym cokolwiek dropnął, bo mógłbym to wydać w item shopie. Jednak szanse na to, że ja to akurat zdobędę, były całkiem niskie, ponieważ było tu o wiele więcej graczy. Ja pierdzielę, dropnął ksapę jakiś te, ukradł mi te pięć złotych. A na innych farmach to nawet nie mam co. Na farmie ziemniaków jeszcze jest, ale ja nie mam tego dwudziestego piątego poziomu, bo mam tak naprawdę do zerowy, znaczy drugi, teraz mam drugi. No i tak już dropnął, masakra. Tak jak widzicie, zaczynając od zera wcale nie miałem łatwo. No nic widzowie, lecimy z tym po prostu. Zaczynamy kopać i tyle. Wow, ty! Odpalił się turbo cash na dwie godziny. Ej, ale grubo, tak szczerze. To nam naprawdę dużo da, jeżeli chodzi o zwykłe pieniądze. Więc zarąbiście, cały czas tam coś dropi teraz. Po chwili kopania ulepszyłem swoją motykę, żeby zdobywać o wiele więcej kasy i expa. Przez co mój poziom będzie szybciej wzrastał. I moi drodzy, półtorej tysiąca, nawet chyba to możemy jeszcze bardziej ulepszyć. Okej, pięć tysięcy, no i tu musimy mieć już piąty poziom, więc trzeba dalej kopać. Boże, przerąbane dzisiaj. Mamy jeden odłamek, czyli mamy jakieś przy sobie osiemset milionów. Jednak no wciąż to nie jest jakoś niesamowicie dużo, nie? Ponieważ z prostych obliczeń, jeżeli jeden odłamek jest warty około osiemset milionów, zmniejszmy to nawet do pięciuset, a potrzebujemy sześćdziesiąt cztery takie odłamki, wychodzi nam trzydzieści dwa miliardy dolarów. Tyle potrzebowałem, żeby otworzyć jedną skrzynię, więc byłem przerażony. Serio, byłem tak przerażony, że postanowiłem oszukać nawet własnych graczy, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze na start. To jest galaktyczny odłamek, ma swoją nazwę i tak dalej. A ja postanowiłem wejść w ukośnik sklep i kupić ametyst sharda, a następnie go nazwać galaktyczny odłamek i sprzedawać po jakieś sto milionów. Ej, dobra, nie, nie wiem, nie wiem, czy to w ogóle się może udać, ale no dobra. O kurde, jeszcze kupiłem stary tyle staków tego. Do, dobra, jest grubo. Czy tu gdzieś będzie kowadło? Niestety nie ma. Więc to chyba jest moment, w którym tworzymy, moi drodzy, swoją wyspę. No właśnie. Kupujemy żelazo i, moi drodzy, no nie wiem, nie wiem, czy to jest możliwe, że to się uda, ale mam nadzieję, że tak, po prostu. Nazywamy to oczywiście galaktyczny odłamek. Wygląda legit, no. <laughs> No dobra, próbujemy. Rynek sprzedaj. Oczywiście za sto milionów w tym momencie poszło. Liczymy, że po prostu ktoś się nabierze, no. Jednak gracze chyba nie byli na tyle głupi. Przez co tylko zmarnowałem czas i pieniądze. Podczas kopania wpadłem na pomysł, który może mi trochę to wszystko ułatwić. A jest to nagroda za Discorda. Ponieważ dzięki temu odbiorę jeden epicki klucz. Więc wszedłem na Discorda, a następnie odebrałem nagrodę. Dobra, Genkę, ciekawe czy mi da. Dobra, moi drodzy, mam jeden epicki klucz. Dobra, błagam, daj coś fajnego chociaż. No nie, to w ogóle bezsensowne, nie? I teraz wiedziałem, że mam przerąbane. Żeby zdobyć trzydzieści dwa miliardy dolarów trzeba poświęcić naprawdę kilka dobrych dni na serwerze. A ja tego czasu nie miałem. Więc czym prędzej wszedłem na stronę craftcube kropka p l, a następnie kupiłem doładowanie o równowartości dwieście złotych. Jakby co, wy też możecie tyle zdobyć, wpisując swój nick w komentarzu. Dobra, mam te dwieście złotych, ale nie zamierzam tego jakoś mega nadużywać, żeby to było jasne. Na pewno co jest must have, to jest ranga, która już jest warta stówę, więc no jest to grubo. Ponieważ ranga cash na pewno oszczędzi mi mnóstwo czasu. Ponieważ dzięki temu mogę wchodzić na większość farm, przez co zdobywać o wiele więcej kasy. A resztę pieniędzy postanowiłem wykorzystać na klucze oraz odłamki. Dobra, wiem, że to jest trochę oszustwo, ale no robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby jakimś cudem sobie trochę szybciej to ułatwić. trzydzieści dwa miliardy, no nie widzę tego, żebym to bardzo szybko zdobył, więc no trudno. Boję się, że w ogóle tego nie zdobędę, a będę musiał otworzyć tych skrzynek naprawdę mnóstwo, więc to niestety nie mam wyboru. Uwaga, moi drodzy, otwieram pierwszą skrzynię. Kurde, co to jest? Epicki klucz, nie wierzę. Druga skrzynia. Generator, okej. Nie jest najgorzej, ale dalej nie jest to, czego oczekiwałem. Ponieważ wciąż nie mieliśmy ani jednego przedmiotu z tej magicznej trójki, czyli korony, motyki oraz generatora magmy. Dobra, postawiłem sobie generator, on też będzie robił kasę jakąś, jednak no spoko, niech on sobie po prostu będzie, niech zdobywa mi siano i tyle. Zaraz, zaraz, poczekajcie. Przecież miałem generator warty pięćdziesiąt miliardów. Rozumiecie to? Ten generator tak naprawdę zmienił mi w tym momencie wszystko. Mogłem go sprzedać za trzydzieści miliardów, przez co miałbym prawie swoją wymarzoną kwotę, za którą kupiłbym odłamki. Dobra, czekajcie, ile, ile taki... Okej, on jest strasznie, on strasznie dużo kasy dropi. Ja chyba tu nawet chwilę posiedzę. Nie no dobra, sprzedaję go. Rynek sprzedaj. Moi drodzy, właśnie wystawiłem na rynek to za trzydzieści dwa miliardy. Nie wiem, czy ktoś to kupi. Zakupił, nie wierzę. Nie wierzę, zakupił to. Ja pierdzielę. Jednak nie wiem, czy miałem się z czego cieszyć, ponieważ pamiętajmy, że to był tylko jeden klucz. Jednak od czegoś musiałem zacząć. Dobra, no nic, kupujemy widzowie klucze w takim razie. sześćset milionów wezmę. sześćset milionów również wezmę. Kurde, no jest widzowie. Oj, ktoś to już kupił. Pięć odłamków. Dobra, ty nawet nie jest zła kwota. A, no i już to sprzedał. Przerąbane, nie? Trzeba widzowie dobre oferty strasznie to zbierać, no i nie wiem, może mi się to uda jakimś cudem zdobyć po prostu. Chociaż W ogóle nie jest łatwo. Postanowiłem, że zamiast z rynku stworzę skup, przez co inni gracze będą mogli przyjść do mnie na wyspę oraz sprzedać swoje odłamki za dobrą kwotę. Dobra, moi drodzy, kupiłem sobie sklep, teraz sobie go ogarniemy. Galaktyczny odłamek, to chcemy. I chcemy, moi drodzy, to jakby sprzedawać. Że chce, chcemy zrobić skup. Wydaje mi się, że pięćset milionów to jest idealna cena. Potwierdzamy to i <laughs> chyba możemy to robić. Skup galaktycznych odłamków. Cyk, dobra, mamy to. Ustawiamy warp, no i zaczynamy pisać, zwyczajnie po prostu. Może sobie wezmę jakiś kolorowy nick, kolorowe pisanie, wszystko i będzie git. Dobra, fajne jest to, że teraz możemy sobie jeszcze odebrać daily, bo mam przegrane pół godziny na serwerze. Idziemy znowu otworzyć klucz. No i dwa w ogóle epickie klucze, nawet nie wiem skąd teraz, już nie pamiętam. Nie wiem, czy przez przypadek nie, nie kupiłem po prostu go. A nie, dropnąłem ze skrzynki, no tak. Trzy sloty na generator, okej. Zawsze spoko. No i spawner szkieletonów, kurde, no jest lipa, widzowie, jest taka lipa, że masakra. Tak totalnie szczerze, nawet nie wiecie, w jak miałem bardzo przerąbane. To, że sprzedałem ten generator, w zasadzie dużo mi nie dało, a bardziej zrąbałem, ponieważ mogłem to o wiele lepiej wykorzystać. Jednak nie pomyślałem. Zostało mi ostatnie dwadzieścia złotych na koncie, a moją jedyną szansą było otworzenie skrzyni generatorów, więc postanowiłem to zrobić. Dobra, portfel, nie, to jest ostatnia szansa, to jest ostatnia szansa, naprawdę. Generatory, let's go, dawaj. Nie wiem, najwyżej je sprzedam, no zobaczymy, coś dobrego to już dropło. No jakieś tam dropły rzeczy, ale no, dalej to nie jest to, ja pierdzielę. Moi drodzy, przez jakieś dwadzieścia minut cały czas przeglądałem rynek. Mam sześćdziesiąt trzy odłamki, nagrywam wam tylko jeszcze w tym momencie, jak kupuję ostatni odłamek i czekam na jakąś fajną ofertę. Dużo było takich fajnych ofert, gdzie na przykład sprzedawali, nie wiem, za pięćset tysięcy na przykład, jeden odłamek, rozumiecie to? Więc to na pewno mi no bardzo dużo ułatwiło. Dobra, pięćset siedemdziesiąt milionów, niech będzie. sześćdziesiąt cztery odłamki mamy, wymieniamy to oczywiście na klucz i błagam. O, patrzcie, no i znowu, ziomek wystawia to normalnie za takie grosze. Co jest? Kurde, nie zdążyłem, ale za pięćset tysięcy. Boże, czemu oni tak tanio wystawiają to? Co jest? Od razu to jest oczywiście skupywane, kurde, nie zdążyłem znowu. Ale takie rzeczy niektóre udało mi się zdobyć. Moi drodzy, oficjalnie otwieram skrzynię, niech się dzieje, co się ma dziać, proszę, daj mi. Ja pierdzielę, nie wierzę. Jeszcze bocian wystawia dalej za, za grosze. Nie mogę w to uwierzyć. Ja pierdzielę, ale ta motyka to, to mi rozwaliła łeb w tym momencie. Tak zdobyliśmy pierwszy z przedmiotów. I zostało nam jeszcze ich do zdobycia aż dwa. Bocian znowu, kurde, znowu nie zdążyłem, ja pierdzielę. On to wystawia za takie grosze, nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, za pięćset tysięcy, hopie odłamek, nie? Jednak dzięki tej motyce mogliśmy o wiele szybciej zbierać odłamki. Dobra, patrzcie to, teraz nam będzie tak leciało wszystko. Zwykła kasa i, i te odłamki powinny nam ba- Nie no, ja nie wierzę w tego bociana. Ja piszę do niego. Kupię wszystkie odłamki, które masz. Błagam, błagam, niech on się zgodzi po prostu. Niech on się po prostu zwyczajnie zgodzi. Ja kupuję te odłamki za trzysta milionów znowu. Kurde, zaraz będziemy musieli znowu śledzić rynek. Nie no, ten bocian to mnie rozwala, nie? Patrzcie, kupiłem, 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 kupiłem. Kupiłem normalnie odłamek za takie grosze. Nie no, ja siedzę tu w tym momencie i normalnie to zbieram, nie? Pa, bocian znowu wystawił. Bierz to, bierz to. Kurde, oskamowali mnie. Nie, nie, nie. pięćset pięćdziesiąt milionów, dobra, wezmę to też. pięćset pięćdziesiąt znowu. Normalnie no trzeba siedzieć na tym rynku. O, proszę bardzo, za miliard trzy odłamki. Trzeba siedzieć na tym rynku i po prostu, widzowie, to snajpić, nie? Już mamy sześć, więc zarąbiście. Jednak postanowiłem chwilę odpuścić, ponieważ pieniądze mi się kończyły. Więc zacząłem sam kopać odłamki. Ej, patrzcie to, jak mi teraz kasa leci w ogóle z tą motyką. Patrzcie to, mam złoto osiemdziesiąt pięć już. I tak mi napierdziela ta kasa na tej farmie jeszcze w ogóle, że to jest masakra. Zaraz będę miał dwa złote, dosłownie pewnie teraz. Uwaga i uwa Jeden grosz, jeden grosz, no już. Dwa złote już mam ponad. Ja pierdzielę, tak to ta motyka to oddaje mega, nie? Dobra, pierwszy galaktyczny odłamek mi poleciał, zarąbiście. Mamy siedem odłamków. Kurde, oni je tak dalej tanio sprzedają, że po prostu ja nie mogę w to uwierzyć, nie? Nie wiem, co mam robić, czy kopać, czy kupywać odłamki po prostu. Powiem wam szczerze tak, kopię już naprawdę, no kilka minut dobrych i mam już cztery złote praktycznie na swoim koncie. Możliwe, że to wcale nie jest głupie, żeby uzbierać dwadzieścia złotych, następnie wypłacić to do portfela i za to kupić klucze. Jednak no nie wiem, czy to jest mega dobry pomysł. Muszę się jeszcze nad nim na pewno zastanowić. Galaktyczny odłamek, let's go, zarąbiście. I pięć groszy, tak to się robi. W pewnym momencie przypomniała mi się jedna rzecz. Przecież miałem rangę cash, a nie odebrałem totalnie żadnych kitów. Ej, dobra, stary, bo ja w ogóle nie odebrałem kita, a ranga cash ma naprawdę, no dużo kluczy, legendarne tutaj trzy. To mogę zużyć, ja pierdzielę, ty, ja to biorę. Ja to biorę i to biorę i dzięki temu mamy klucze. Dobra, jeszcze kupiłem galaktyczny odłamek za sto milionów, ja pierdzielę, co za fart, nie? Dobra, moi drodzy, otwieramy skrzynkę. Mamy cztery legendarne klucze, więc zarąbiście. Otwieram oczywiście i klucz dostaliśmy. Nie wierzę! Czekaj, czekaj, jaki jest ten klucz do generatorów? Ja pierdzielę! To w ogóle można... bez kitu! Ja nawet nie wiedziałem, że można tu zdobyć klucz do generatorów. A teraz nie zgadniecie, co się stanie. Znaczy, sami zobaczcie po prostu, bo ja się trochę zdziwiłem. Dobra, moi drodzy, mam klucz do skrzyni generatorów. No, wątpię, że to dostanę, wątpię, że to dostanę, wątpię, że to dostanę, wątpię, że cokolwiek dobrego dostanę. Byłbym zadowolony nawet z takiej dwudziestki ósemki. Dobra, po prostu to otwórzmy, wyrąbane. Nie! Ja pierdzielę! Ej, dostałem generator magmy! To jest możliwe? To jest możliwe? Serio, to co tu się wydarzyło, rozwaliło mi głowę. Jakimś walonym cudem dostałem klucz do generatorów, z którego otworzyłem generator magmy, czyli drugi najlepszy item, który potrzebowałem. Ten generator był warty aż dziewięćdziesiąt miliardów, rozumiecie to? A ja go zdobyłem dosłownie przez przypadek. Ej, ja pierdzielę, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę w to... No nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Mam, moi drodzy, najlepszy generator na serwerze, warty dziewięćdziesiąt miliardów dolarów. Ja w tym momencie to jestem tak ustawiony, mam dziewięć odłamków, no brakuje mi tylko korona, brakuje mi tylko korona, nie? Walona, głupia korona. Jednak był mały problem, ponieważ nie miałem już za dużo pieniędzy, a odłamki wciąż kosztowały naprawdę dużo. Nawet z najlepszym generatorem musiałbym długo naprawdę czekać na to, żeby zdobyć wiele pieniędzy. Postanowiłem, że muszę sobie trochę pomóc i poszedłem na farmę buraków. Nic, no lecę po prostu dalej kopać, no bo ja nie mam totalnie żadnego innego wyboru i tak. Chociaż ty, czekaj, bo jeszcze mam klucze przecież. Ja zapomniałem, że mam jeszcze klucze w ogóle, ty. Tak się podjarałem, ale to akurat gówno nam poleciało. Kurde, jakby jeszcze ten klucz do generatorów by nam dropnął. Totem. Mógł, nie wiem, Selwond, wow, zarąbiście! Dobra, to jest zajebisty przedmiot, iks dwa. Czy z epickiego coś w ogóle ciekawego mogę dostać? No tak średnio, więc tego chyba nawet nie otwieram i rzadkiego też już w ogóle. Dobra, zostawiam te klucze, może je sprzedam po prostu. Spróbujmy opylić taki jeden klucz za, nie wiem, pięćset milionów. O dobra, nawet za sto. Zobaczymy, jak pójdzie. O, za, za dziesięć jeszcze wystawiłem, no to jeszcze w ogóle mi się porąbało. Przecież go możliwe, że nawet nikt nie kupi. trzysta milionów, bierz to, bierz to, gdzie to jest? trzysta baniek. A i wykupili, kurde. Ej, mega tanio odłamki sprzedają, co Co się dzieje? Czemu tak tanio odłamki nagle wszyscy sprzedają? Dobra, oczywiście żadnego nie zdobyłem. Taki klasik, zaraz pewnie będą leciały dopiero, no ale okej. Ogólnie to w pewnym momencie pojawił się problem, ponieważ straciłem naprawdę mnóstwo pieniędzy, ale zdobyłem trochę odłamków. Jednak wciąż miałem ich za mało. Dobra, mam szesnaście odłamków i półtorej miliarda. No jest generalnie straszna lipa, nie będę ukrywał. Nie wiem, co mam zrobić. Jedyny jaki pomysł mam, to może zagrać w coin flipa. Dobra, spróbujmy o pięćset milionów zagrać. A, to nie mogę, no to lipa. Dobra, sprzedajmy to sobie, te wszystkie tutaj itemy co są, no ale dalej nie dostajemy mega dużo kasy. No jest lipa, widzowie, jest lipa, nie będę ukrywał, że jest trochę lipa. Mamy dwa przedmioty, ale brakuje nam tylko korona, a do tego będę musiał otworzyć pewnie tak dużo skrzynek, no że zwariuję po prostu. Po kilkudziesięciu minutach czekania oraz zbierania itemów z generatorów, żeby zdobyć jak najwięcej kasy, musiałem jeszcze raz zaryzykować. I postanowiłem, że sprzedam kilka rzeczy. Ej, dobra, mamy Selwonda. Selwond na przykład jest na, na pewno wiele wart, więc dobra, sprzedajemy to. Nie wiem nawet za ile to mogę sprzedać, stary, no za nie wiem, za pięć miliardów. Dobra, wystawiłem to za pięć miliardów. Mam po prostu nadzieję, że ktoś to kupi. No i mam, moi drodzy, oczywiście te ametyst shardy, czyli galaktyczne odłamki. Kurde, nie wiem. Spróbujmy sprzedać ich, kurde, nie wiem, z pięć. Albo dobra, walniemy, walniemy grubo. piętnaście i sprzedajmy to za, nie wiem, za dziesięć miliardów. Wyrąbane. Nie wiem, próbuję, kurde. Za ile to wystawiłem? Za miliard. Ja pierdzielę, ale zrąbałem. Ty, ale ktoś to kupił. Ktoś to kupił. Ej, nie wierzę, ty. Dobra, sprzedaję, czekaj, daję to za... Sprzedaję jeszcze za piętnaście miliardów, sprzedaję za piętnaście miliardów, błagam, błagam. Może ktoś to kupi, błagam, błagam. Ktoś to kupił, mam gdzie dwa miliardy. No dobra, udało mi się miliard jakoś zgarnąć. Kupił to, kupił to, kupił to! Jakiś shy, shiny! Ja pierdzielę! Ej, to fake? Oddaj pieniądze, to fake, a kupiłem. Nie fake, prawdziwe! Ja pierdzielę, oskamowałem gracza. Oskamowałem gracza, oskamowałem gracza, przykro mi, stary. Ja pierdzielę, oskamowałem dosłownie gracza. Ej, dobra, to, to odłamki jednak idą. Ej, wystawmy ich znowu z dziesięć, albo z dziewięć i sprzedaję za pięć miliardów. Liczę, że ktoś to po prostu kupi i tyle. Tak zdobyłem siedemnaście miliardów dolarów. Co było trochę niemoralne, ale oczywiście postanowiłem mu to oddać później na koncie admina. Bo trochę głupio mi się zrobiło. I dałem mu jeszcze z dwie dychy. Dobra, przez to, że mamy tyle hajsu, możemy naprawdę wiele rzeczy zrobić. <laughs> Możemy znów kupywać odłamki. To są te moje w ogóle, masakra. Wow, wow, wow. Za miliard sześćset cztery odłamki. Nie wiem, czy to dobra kwota, kurde, nawet już. Ale nie no, dobra, dobra, dobra. I naprawdę jest, widzowie, dużo tutaj skup, jak widać. Znowu, ty, znowu zarąbiste ten. Sprzeda... Kupiłem znowu, ja pierdzielę, ile już mam odłamków? dwadzieścia pięć. Dobra, możliwe, że zaraz otworzę jeszcze jedną skrzynkę. Ej, dosłownie ta sama oferta, znowu kupuję. Aj, nie mogę już. Ja pierdzielę. dwadzieścia pięć odłamków, jeszcze kurde trochę jej brakuje i będzie git. Nie wierzę, ziomek znowu wystawił. Znowu wystawił i znowu nie, nie ja, ja pierdzielę. Powali mnie dzisiaj. On cały czas tak wystawia, nie? A mi się to nie ładuje. Ej, no nie chce mi się od odświeżyć rynek, czaicie to? Boże, tak dużo odłamków tu było do kupienia. Ja nic nie zdobyłem, nic. Ej, znowu sprzedaję. No i znowu nie ja, ja pierdzielę. Nawet nie wiecie, jak byłem zdenerwowany. Było mnóstwo odłamków, a ja nie kupiłem ani jednego. No i znowu. Nie, no dobra, ludzie to tak kupują, że to jest masakra, nie? Ło! Kupuję, kurde, nie wiem, czy kupiłem. No moi drodzy, wystarczy patrzeć na czat i po prostu w momencie, w którym ktoś to wystawia, klikacie odśwież rynek i kupujecie. Jednak no wcale to nie jest takie proste, pięćset milionów, no dobra, już też ktoś kupił oczywiście. Masakra, ludzie tak skupują. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, dziesięć odłamków, dziesięć odłamków za sto milionów? Błagam, błagam, dajcie mi coś więcej jeszcze. sześćdziesiąt pięć milionów odłamek, co jest kurde? Dobra, za czterysta koła też kupuję, kupuję wszystko co się da. Błagam, już chcę mieć po prostu odłamki walone. W międzyczasie, gdy kupowałem odłamki na rynku, wykopałem ich kilkanaście. Przez co miałem już czterdzieści trzy odłamki, więc byłem coraz bliżej klucza. Resztę postanowiłem wykupić na rynku. Dobra, czekamy znowu na jakieś fajne oferty po prostu, no. osiemset tysięcy, nie no, porąbani oni są. Kurde, że nikt nie kupił ani tego Selwonda, ani tego... Kurde, nie chcę się nabrać. Tamten się nabrał, ale tylko to była, była jednorazowa sytuacja. Boże, znowu odłamek dostałem, ja pierdzielę, już mam widzowie ich pięćdziesiąt jeden, trochę też kupywałem. Chyba dalej idę skupować. Dobra, kupiłem następny, pięćset milionów. Ja pierdzielę, tak to długo. pięćdziesiąt dwa odłamki, on już tak blisko jest do tej skrzynki. Jak nie dostanę z niej korony, to wychodzę, nie? <laughs> Naprawdę. Słuchajcie, moi drodzy, mam pięćdziesiąt osiem odłamków. No kurde, jestem już tak blisko. Brakuje mi tylko sześciu tak naprawdę. Czekam tylko, aż ktoś po prostu powystawia teraz. Mamy jeszcze prawie dziesięć miliardów. No i albo korona, albo nic, nie? Dobra, trzy miliardy widzowie. Za trzy miliardy ziomek sprzedaje. Nie będzie, niech będzie. Stary, ja już wydaję wszystkie pieniądze w tym momencie. Ja już nie potrzebuję tych pieniędzy, bo ja po prostu wiem, że ja w tym momencie to zgarniam. I tyle, nie? I po prostu wiem, że korona już będzie na mnie czekać po prostu. Moi drodzy, jeden odłamek, jeden, jeden odłamek brakuje. Dobra, osiemset milionów, wyrąbane, kupuję nawet za osiemset. Dobra, mamy to, mamy to. Galaktyczny widzowie klucz. Błagam, po prostu daj mi to, daj mi koronę, daj mi. <laughs> Nie, nie wierzę, nie wierzę. Nie dropnąłem, <laughs> nie dropnąłem. A wiecie, co to oznaczało? Że muszę zdobyć następny klucz do skrzyni galaktycznej. Więc znowu zacząłem kopać, zbierać. A tak serio, kupiłem doładowanie za dwie dychy. Moi drodzy, nie ma co, portfel, klucze do skrzyni, klucze do generatorów. Nie, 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 my chcemy to przecież, odłamki. A, bo to czterdzieści złotych jednak, kurde, zapomniałem. Oficjalnie, kupuję odłamki, odłamki. Wymieniam to na klucz i otwieram to nawet bez animacji, po prostu wyrąbane. Nawet nie wiem, co dostałem, dobra, coś dostałem, coś dostałem. Boję się otworzyć ekwipunek, tak szczerze, tak się boję otworzyć ekwipunek. Dobra, otwieram po prostu. I co dostałem? Nawet nie wiem, co dostałem. Normalnie no nie mam pojęcia nawet, co dostałem, nie? Czy ja dostałem ten kill off? Nie wiem, nie wiem, co dostałem. Co można zrobić w takim momencie? Wydać następne czterdzieści złotych na walone odłamki. Powtórka, powtórka, tamto to się wytnie, wiadomo, nikt tego nie widział. Odłamki. Kup ten walony klucz. Dobra, otwieram jeszcze raz, otwieram jeszcze raz. Tak, żeby, żebym nie widział, żebym nie widział. Uwaga, zamykam oczy, daj coś. Dobra, dostałem coś, coś dostałem, widzowie, coś dostałem, ale, ale boję się ekwipunek otwierać. Ło! Ło! Nie wierzę, mam, mamy to, mamy to, mamy to, dziękuję, panie Jezusku. Ja pierdzielę, stary, milion złotych został wydany tutaj. Wychodzę już. Ja pierdzielę, mam wszystkie najlepsze przedmioty. Netheritowa motyka, zawijam to. Najlepszy generator magmy i korona. To tyle z tego odcinka. Widzowie, udało się, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na CraftCube'a. Jak chcecie odcinek, ile zarobię z takimi itemami w dwadzieścia cztery godziny, to napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć. Dziękuję, panie, panie Jezusku, że mi dałeś to.